Niepełnosprawność. Niepełnosprawny. Niepełnosprawna. Niepełnosprawni. Cóż to znaczy niepełnosprawność? Czymże jest niepełnosprawność? Niepełnosprawna. Niepełnosprawni. Cóż to takiego jest to, czym potocznie określamy niepełnosprawność? A może to jest sprawność inaczej? Sama nazwa dwuczłonowa niepełnosprawność. Można oddzielić nie od sprawności i będzie sprawność. A może sprawność totalnie inaczej? Może to tacy ludzie, którzy przyszli na tą planetę dużo, dużo wcześniej i wybrali swoje ciała, nie do końca potrafiąc odnaleźć się w tej rzeczywistości. Może to tacy ludzie, którzy mają nadmiar informacji zewsząd i się po prostu gubią. Może to tacy ludzie, którzy za dużo czują, za mocno odczuwają i nie potrafią sobie z tym poradzić na ten moment. Może to, co określamy niepełnosprawnością, jest ogromnymi talentami, których my jako ludzie nie zauważamy. I ta rzeczywistość uznała, że jest coś nie tak z nimi, że to chorzy ludzie, że to nieszczęśliwi ludzie. A może tacy ludzie są dużo bardziej szczęśliwi niż przeciętny obywatel Ziemi. Może tacy ludzie są dużo bardziej utalentowani niż przeciętny obywatel Ziemi. Może tacy ludzie są dużo bardziej wrażliwi niż przeciętny obywatel Ziemi. Może tak by spojrzeć na to zagadnienie, może z takiej perspektywy zobaczyć.
I uświadomić sobie, jakie talenty mają takie osoby i czego my moglibyśmy się od nich nauczyć. Może to my, ludzie tak zwani pełnosprawni, mamy się dostroić do tych tak zwanych niepełnosprawnych i upośledzonych i otworzyć bardziej swoje serce i nauczyć się kochać, nauczyć się właśnie miłości, takiej, jaką oni mają, i docenić to, jakim skarbem są tutaj, na tej ziemi i dla nas wszystkich, i jakie przestworze energetyczne otwierają dla nas, tak zwanych pełnosprawnych. A może zobaczyć, że my wszyscy jesteśmy po prostu emanacją Boga i emanacją boskości i przez każdego z nas przejawia się Bóg i boskość. I tym właśnie jesteśmy. I tym właśnie jesteśmy. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nową rzeczywistość na ziemi buduję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nową rzeczywistość na ziemi buduję.